Świat Majestic Roleplay, miejsce, gdzie fikcja splata się z rzeczywistością. Wśród ulic pełnych tajemnic i niebezpieczeństw istnieje jednostka specjalna, gotowa stawić czoła najcięższym wyzwaniom. To historia jednostki Criminal Investigation Division.
Jednostka, wywróć się.
Dobra, sprawa wygląda tak. Mamy nową sprawę. Mamy dealera handlującego bronią i narkotykami na Vinewood. Czas ruszyć do akcji.
Tak jest, pani Kopytko.
Tak jest, szeregowa Kopytko.
Tutaj, w sercu miasta, członkowie jednostki przygotowują się do kolejnej misji. Szeregowa Kopytko przemierza korytarze, gotowa do akcji.
Witam.
Witam, witam. A masz towar?
Ta, mam MK2 i Heavika. Otwórz bagażnik, to ci włożę.
Za ile?
1 milion.
O, tanio, tanio.
Bierzesz?
Biorę, biorę.
Dobra. Już ci tu wkładam.
Okej, tu mamy deala, tak?
Słucham?
Mamy deala.
No jak? Mamy. Czekaj, już ci to wkładam.
Dobrze, dobrze. Wkładaj, wkładaj.
No, to ciężkie, to muszę włożyć.
Ręce do góry.
Spójrz na siebie.
Wróć się tyłem. Dobra, czekaj. Dokonała prawa. Biorę pod rączkę. Tego też zakujcie.
Dzięki idealnej i zgranej pracy zespołu podejrzany zostaje zatrzymany, a sprawiedliwość zwycięża. Miasto jest bezpieczniejsze.
Dlaczego pan chciał sprzedać broń na numery sangu?
Bo mam chore dziecko, jest operacja kosztuje parę milionów, nie mam pieniędzy.
Nie ma żadnego usprawiedliwienia na działalność przestępczą.
To dlaczego pan nie wziął jakiejś pożyczki, nie poszedł do pracy?
Bo nikt by mi takiej sumy nie wypłacił. Zbyt duża suma. Nawet kredytu takiego dużego nie wezmę.
Wie pan, nawet Caritas Polska czegoś takiego nie funduje, ale proszę pana, to nie jest powód, żeby, wie pan, sprzedawać broń na numery.
Jednostka Criminal Investigation Division to nie tylko ich praca, to ich powołanie, bo w świecie Majestic Roleplay sprawiedliwość nigdy nie śpi.
Gwardii Narodowej nasza jedność jest mocna, zwalcza korupcję, walczy z gangami mocno. CID na scenie, rapem walczymy zła. Nasza misja to sprawiedliwość, to nasz cel. Załoga zjednoczona, walczy jak tytan. Doświadczeni w bojach nie ugięci jak wulkan. Nasze rymy to oresz, rap naszą broń tka. Znienawidzonych zbirów na sznur bierzemy brat. Za murem rozkładu, tu robimy revolution. Nasze flow jest ostrze, zdruzgotamy kordon. Gwardia Narodowa, potężna drużyna, z nami zawsze na barykadach piękne jednostki.